Rozwieją się jak przędza, zbledną światła pryśnie czar. Mm. Wiatr się zerwał w zaułkach, trąca drzewa jak struny. Czy to śpiewa Orfeo, czy to drzewa tak szumią. Na wystawę w drogerii czarny kot cicho wraca, zanim kogut zapieje, musi wtopić się w zapach. Rzeka szemrze pod mostami, znikł już szary cień latarni. Wchodzą ludzie do kawiarni, na ulicy zwykły gwar, a wiatr tańczy ulicami. O, wiatr kołuje jak pijany i rozwiesza na gałęziach z pajęczyny tkany szal. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Wiatr tańczy ulicami. O, wiatr kołuje jak pijany. Mgły rozwiały się jak przędza. Został tylko, został tylko czarny kot. No to specjalnie dla, y, przypomnijcie mi imię? Dla Krystiany, przepraszam, zapomniałam. Dodam sobie pogłosu. Daj tak, żeby było w kości- jak w kościele, nie? O!
Z innej strony trochę. No to chyba koniec. A widzę, że ktoś przyszedł jeszcze. To się zastanawiam, co robić.
Jeszcze, jeszcze. To co? Jak jeszcze?
My nie mamy niestety takich na zawołanie. No chyba, że kolendy pośpiewamy. Ale to chyba jeszcze nie czas.
Tak?
Czy można?
Nie.
Nie, nie, nie. To co to by państwo chcieli z tych...
A Kaczmarskiego znacie coś? Wysockiego na przykład.
No akurat nie w tym, nie w tym, nie. No chyba, że, yy, że Bartek coś zagra.
Nie zna.
<laughs> Nie, ja też nie znam. A z tego, co było, coś by państwo chcieli?
Ja bym chciał jeszcze z tego, co
No.
<laughs> To co, od początku?
Nie, no to, to, no to...
Odkąd jesteś?
Co najbardziej
Albo Gary.
Yy, no to co?
To może tak. German, Grechuta czy Prus?
Grechuta.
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 Jednogłośnie.
Od jeden do cztery. <laughs> Będzie był.
Trzy.
Trzy. To co? Raz, dwa.
Trzy.
A, tak, robimy?
<laughs> Akurat tak.
Dobra.
No dobra. Nie, czekaj, to było trzy? To było cztery.
No to, no to co jest było trzy?
O!
Ja źle policzyłem?
Ocalić. Źle policzyłeś. Widzisz, źle policzyłeś.
My i tak nie wiemy, także możecie.
Bym się nie zorientował, ale...
A jakbyśmy zaczęli...
Ale ja bym wiedziała, że źle bym się z tym czuła. <laughs> Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań w ciężkich godzin miastach wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń. Ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów książek. Oczy twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. U twych ramion płaszcz powisa, krzykliwy z leśnego ptactwa. Długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gwiazda Wenus, a tyś lot i górność chmur, blask wody i kamienia. Chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Na, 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 na.
A na, ne, na, da, da, na, da, da. Dziękujemy bardzo. Chodź jeszcze, odkąd jestem, to ja to lubię.
Ojej.
Nie, jeszcze jedną, dla, dla, dla mnie. Tak miło jest u was, tak z wami i w ogóle, no, tak fajnie.
Trudno się rozstać.
No, ja bym tak mogła tak trzy razy pod rząd wszystko pośpiewać i było fajnie.
Nic nie stoi na przeszkodzie.
Nie wiem, czy się nie znudzimy. Odkąd tylko jesteś ze mną, czuję w sobie radosne odkrycie. Przyszła do mnie zupełnie inna, nowa pora mojego życia. Najspokojniej, najpiękniej na świecie płynę rzeką mych marzeń przy tobie. Przez jesienie, lata i wiosny, i przez zimę zawiane drogi. Mm, mm, na, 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 na. Mm. Mijam wyspy i lądy nadziei, wszystko wkoło zaś jakby mówiło, że niedługo już, może za chwilę, dosięgniemy to, co się śniło. Ty przynosisz mi myśli płomienne, patrzą na mnie uważnie twe oczy. Każdą chwilę mi w porę przepowiesz, żadna chwila mnie źle nie zaskoczy. Na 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 Na, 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 na. Jesteś latem w zimowe ochłody, jesteś deszczem w jesienne półmroki. Pierwszym słońca po deszczu promieniem, pierwszym nieba po burzy obłokiem. I zostaniesz tak w tej podróży mego świata najmilszą ozdobą. Na te cztery pory niepewne, piątą porą na każdy rok z tobą. A ja, na ja, ne, ja, ne, ja, ne, ja, na ja, na ja, ne, ja, ne, ja, ne, ja, na, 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 ne, ja, ne, ja, ne, ja, na, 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 ne, ja, ne, ja, ne. To teraz koniec już.